Izrael od wielu lat funkcjonuje w stanie zagrożenia. Musi odpierać ataki ze strony wrogo nastawionych państw arabskich oraz organizacji terrorystycznych fundamentalistów islamskich. Słowo pokój ma w Izraelu zupełnie inną definicję niż państwa Zachodu. W Izraelu oznacza krótki okres względnego spokoju pomiędzy kolejnymi atakami wroga. Nawet jeśli jest to dłuższa chwila, to społeczeństwo izraelskie jest świadome tego, że prędzej czy później ona się skończy, a państwo zostanie zaatakowane z jeszcze większą siłą przez przeciwnika. W Izraelu nie tylko nie ma miejsca na normalność funkcjonowania struktur państwowych, ale zaistniała sytuacja polityczna wymusza wręcz stosowanie kreatywnych, często innowacyjnych w skali świata działań. Nie inaczej jest z poborem wojskowym, który w Izraelu jest obowiązkowy, obejmuje zarówno mężczyzn i kobiet, a sama służba wojskowa jest długotrwała i ryzykowna. Izraelskie wojsko poszukuje tylko i wyłącznie ludzi przydatnych do służby wojskowej. Przydatność ta jest badana na rok przed wysłaniem do jednostki, czyli w wieku 17 lat. Wyniki testów medycznych i psychiatrycznych wyrażone są w skali od 21 do 97 punktów. Decydują o przynależności rekrutów do oddziałów. Wynik poniżej 65 punktów oznacza służbę na tyłach, powyżej na pierwszej linii, powyżej 72 skierowanie do oddziału spadochroniarzy, powyżej 89 punktów kurs na pilota bojowego. Kandydaci, którzy uzyskają wyniki poniżej 25 punktów, są uznawani za zwolnienie ze służby wojskowej. Zwykle dotyczy to osób, których stan zdrowia nie pozwala na jakąkolwiek aktywność fizyczną oraz tych, których wyniki testów na inteligencję wskazują na niski jej iloraz. Do tej grupy są także zaliczane osoby, które nie potrafią udokumentować posiadania wykształcenia podstawowego. Należy zauważyć, że w tradycyjnych, żydowskich rodzinach to nie kobiety, a mężczyźni zdobywają wykształcenie. Problem ten dotyczy najczęściej kobiet z spauperyzowanych grup Izraelczyków, do których zaliczają się m.in. felasze, czyli etiopscy Żydzi. Brak pieniędzy i tradycyjne wychowanie są równorzędne z brakiem edukacji, a to zamyka drogę do wojska i pracy. Oprócz szeregu testów, które decydują o przydzieleniu do odpowiadającej kwalifikacjom jednostki wojskowej, już na starcie kariery wojskowej każdemu rekrutowi wpajane są zasady etyki i odpowiedzialności za siebie oraz kolegów. Obejmują one szkolenia z zakresu ochrony godności ludzkiej podczas konfliktów, tak aby w jak najmniejszy sposób szkodzić postronnym uczestnikom operacji militarnych, tworzenia pozytywnego wizerunku wokół izraelskiej armii oraz stosunków interpersonalnych na terenie jednostki wojskowej. Celem tych działań jest nie tylko przygotowywanie młodych ludzi do trudów służby wojskowej, Ale także działania z zakresu public relations. Izraelska armia ma być uważana przez krajową i zagraniczną opinię publiczną jako ostatnia ostoja demokracji na Bliskim Wschodzie, broniąca fundamentalnych dla cywilizacji Zachodu wartości. Dzięki ciężkiej pracy i poświęceniu wielu wartościowych ludzi, którzy oddają swoje życie i czas, aby nie tylko zapewnić bezpieczeństwo swojej ojczyźnie, ale także zablokować ekspansję terroryzmu do państw europejskich i Stanów Zjednoczonych. Oprócz tego szkolenia te mają na celu przedstawienie młodym żołnierzom Arabów w taki sam sposób, w jaki Żydzi są ukazywani przyszłym zamachowcom, samobójcom. Poznanie technik psychomanipulacji wroga umożliwia lepsze przewidywanie jego działań. Mimo prowadzonych działań przygotowywujących młode pokolenie do służby wojskowej, duża część młodzieży izraelskiej boi się armii. Eksperci zaczynają uważać, że siły obrony Izraela przestają być armią całego narodu, a stają się armią połowy narodu. Wojskowi wzięli sobie tę opinię do serca. Kilka lat temu napiętnowali piosenkarza Ivriego Lidera, idola nastolatków, który miał wystąpić przed ponad 10 tysiącami żołnierzy. Koncert został odwołany, ponieważ organizatorzy znaleźli jedną przyczynę powodującą, że artysta stał się persona non grata w Izraelu. Przypomnieli sobie, że gwiazdor służył w siłach obrony Izraela tylko miesiąc, a potem został zwolniony z powodów zdrowotnych. Kto nie był żołnierzem, ten przed żołnierzami śpiewać nie będzie, stwierdził rzecznik armii. Liderowi dano ostatnią szansę. Miał podpisać oświadczenie, że kocha siły obronne Izraela i respektuje ich wartości. Piosenkarz odmówił, choć ojczyznę kocha, czego niejednokrotnie dowodził na scenie, występując w koszulce z napisem „Kocham Izrael”. W efekcie wzajemnych utarczek pomiędzy artystami, politykami, sportowcami, którzy nie uznawali zwierzchności sił obronnych Izraela nad całym społeczeństwem, pobór w ostatnich latach okazał się katastrofą. Służby wojskowe uniknęły 25% chłopców i ponad 40% dziewcząt. Tak złych wyników nie osiągnięto od końca lat 40. XX wieku, czyli od momentu powstania państwa Izrael. W celu zachęcenia jak największej ilości młodych ludzi do wstąpienia do wojska, różnego rodzaju komitety i komisje odpowiedzialne za nabór do wojska opracowywały kolejne specjalne programy skierowane do młodych Żydów, zwłaszcza do nastolatków, które zapoznają przyszłych żołnierzy z armią. Pierwsze spotkania z przedstawicielami wojska rozpoczynają się już w szkole podstawowej.
Prowadzą oni wykłady, warsztaty, przekazują informacje na temat służby wojskowej i przygotowują przyszłych rekrutów do wstępnych testów. Jest to czas, kiedy mogą odpowiadać na pytania i wyjaśniać wątpliwości uczniów. Dla najmłodszych opracowano również krótkie broszurki, takie jak na przykład Do ciebie rekrucie, w których są poruszane najczęstsze problemy: radzenie sobie poza domem rodzinnym, struktura podstawowego szkolenia wojskowego, metody współdziałania w grupie, techniki zachowania dyscypliny, przeciwdziałania zjawisku fali oraz współpracy z dowódcami i metody radzenia sobie z innymi przez młodych rekrutów. Obecnie, gdy Izraelowi nie zagraża już wojna obronna na szeroką skalę, podczas rekrutacji zwraca się uwagę również na bardziej rozrywkowy charakter armii. O ile służba wojskowa jest obowiązkiem młodego człowieka, to może także stać się jego pierwszą przygodą, pracą i miejscem dorastania oraz poznawania przyjaciół na całe życie. Po rekrutacji młodzi żołnierze udają się do jednostek wojskowych. Pierwsze tygodnie w jednostce to trening fizyczny, nauka izraelskiej sztuki walki Krav Maga i strzelania. Kobiety ćwiczą na karabinach Uzi, mężczyźni na M16. Rekruci poznają strukturę i metody działania Sił Obrony Izraela, uczą się konstrukcji broni i sposobów udzielania pierwszej pomocy. W przypadku mężczyzn trening jest intensywniejszy, jednakże na tym etapie nie ma większych różnic w szkoleniu kobiet i mężczyzn. Pierwszy okres przypomina zabawy organizowane przez skautów, a nie tradycyjny wojskowy trening. Specjalistyczny trening odbywa się w kolejnych miesiącach. Po ukończeniu obowiązkowej służby wojskowej żołnierze są przenoszeni do rezerwy. Każdy rezerwista ma obowiązek odsłużyć w wojsku przynajmniej 45 dni rocznie. Oprócz poborowych rezerwistów Sił Obrony Izraela utrzymują także zawodowe siły wojskowe. Ogółem Izrael posiada 150-tysięczną armię regularną, 600-tysięczną armię rezerwistów i 2,5-milionową liczbę przeszkolonych obywateli. W celu zmniejszenia dysproporcji w stosunku do wielkości armii państw arabskich postawiono na pełne wykorzystanie posiadanych zasobów ludzkich. Wprowadzono powszechny i obowiązkowy pobór dla obu płci na stosunkowo długie okresy. Pobór obejmuje w chwili obecnej wszystkie osoby, które osiągnęły 18 lat. Czas trwania służby wojskowej ustalono na 3 lata w przypadku mężczyzn i 2 lata dla kobiet.
Wyjątek stanowią studenci seminariów religijnych, których pobór może zostać odroczony do momentu ukończenia studiów. Armia może podjąć decyzję w sprawie odroczenia służby w przypadku nauki na kierunku, na który istnieje szczególne zapotrzebowanie w skali zabezpieczenia jakości i poziomu życia obywateli państwa. Na przykład student medycyny może ukończyć studia, a następnie zostać wcielony do korpusu medycznego. Podobnie postępuje się w przypadku przyszłych inżynierów, techników, prawników, psychologów i ekonomistów. Co roku armia wybiera spośród tysięcy studentów kilku wybitnych reprezentantów nauk ścisłych, dla których przygotowywuje się specjalny program akademicki, skrócenie toku studiów, po ukończeniu których mają zagwarantowane etaty oficerskie w armii i są zobowiązani do służby wojskowej przez następne kilka lat, głównie nad badaniami i rozwojem technologicznym broni. Mniejszości narodowe, z wyjątkiem Druzów, są zwolnione z obowiązkowej służby wojskowej. Druzowie zdecydowali się jednak na udział w strukturach obronnych Izraela, aby wyrazić w ten sposób swoją lojalność wobec państwa. Kobiety mogą być zwolnione ze służby wojskowej na podstawie oświadczenia, w którym musi być zawarta formuła, że jest przeciwna służbie wojskowej z powodów religijnych. W wielu przypadkach brak służby wojskowej był powodem do wstydu lub hamował drogę kariery cywilnej takiej osoby. Nie byłoby współczesnego Izraela, gdyby nie siły obronne Izraela. Społeczeństwo izraelskie jest tego świadome, dlatego uważa konieczność odbycia służby wojskowej za zaszczyt. Nawet mimo problemów, które w ostatnich latach przechodzi izraelska armia, można powiedzieć, że służba wojskowa w Izraelu stała się sposobem na życie społeczeństwa. Żyją w skrajnych warunkach nieprzerwanego kryzysu. Żydzi uczą się w wojsku, jak przetrwać w sytuacjach ekstremalnych. Zdobytą wiedzę wykorzystują nie tylko do obrony swojej ojczyzny, ale także swoich rodzin i domostw. Oprócz tego poznają wielu interesujących ludzi i mogą liczyć na pomoc państwa w rozwoju swoich talentów naukowych po przejściu do rezerwy. Przyjaźnie zawarte w okresie zasadniczej służby wojskowej towarzyszą Żydom często do końca życia. W wielu przypadkach przenoszą się one do życia politycznego i gospodarczego kraju, a wielu izraelskich naukowców, zanim rozpoczęło swoją karierę, przez lata biegało w wojskowym mundurze z karabinem na ramieniu po wojskowych poligonach i uczestniczyło w działaniach chroniących państwo Izrael przed atakami terrorystów.